Ejo, jestem właśnie na hotelu, ale nie będę tutaj spał. Nagrywam dla was odcinek. Chciałem wam pokazać, jak to wszystko wygląda. O. Tutaj są, widzicie takie małe łódeczki? To tam obok nich jest taki jacht. No i mi się tam podoba. Napiszcie w komentarzach, czy wam też. Tam widać kolejną wyspę. Nie wiem, jak się nazywa. Oj. Oto tu. Tu już widać początek innej jeszcze wyspy. I tutaj w hotelu mają bardzo ładny i fajny basen. Niestety nie mogłem z mamą się w nim wykąpać. Znaczy nie z mamą, tylko po prostu nie mogłem się z nim wykąpać. Widzicie, jak widać ten długi betonowy, no po prostu długą betonową linię, to właśnie tam, jak były większe fale, to właśnie fajnie było czuć fale po prostu na nogi. Pływały. Moment. Moment. Tam, gdzie jest ta budka, tam też jak były większe fale, to